Wszystko jest na pasku, jest malowana proszkowo, jest ocynkowana, wkładka tłumiąca hałas. Wyróżnia się także specjalną termiczną uszczelką, bezpieczny panel, który wypycha palce. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale KNALL. Dzisiaj znowu jesteśmy w showroomie FAKRO, naszego rodzimego polskiego producenta. Przedstawię Wam bramę garażową od FAKRO. Zapraszam do odcinka. Zaczniemy sobie tutaj omawianie bramy od strony technicznej. Jak widzicie, brama znajduje się na podwójnych rolkach na łożyskach, które są osłaniane osłoną w kolorze białym. Konkretnie chodzi tutaj o kolor bramy, w tym przypadku właśnie to jest biały. Tutaj znajduje się jeszcze dodatkowo wkładka tłumiąca hałas. Brama FAKRO wyróżnia się także specjalną termiczną uszczelką z tworzywa, która zachodzi aż tak głęboko, tutaj widzicie. Zapewnia to dodatkową termoizolacyjność. A co idzie za termoizolacyjnością? W zimę istotna jest także ochrona przed wilgocią i solą. Zapewnia ją specjalna podkładka antykorozyjna, która znajduje się tutaj. Jeśli wjedziemy samochodem, który jest pełen śniegu, stopnieje nam to, zapewni nam to ochronę właśnie przed wilgocią i wspomnianą solą z dróg. A z aspektów takich wizualnych, jak widzicie, brama jest cała w kolorze białym, jest malowana proszkowo, jest ocynkowana. Tutaj prowadnice, zawiesie są naprawdę z materiałów wysokiej jakości. No i musicie przyznać, prezentują się też nienagannie. Automatyka bardzo wysokiej jakości, wszystko jest na pasku, który jest zdecydowanie cichszy od standardowo stosowanego łańcucha. Co do grubości, brama jest produkowana w dwóch wariantach czterdziestu i sześćdziesięciu milimetrów. I co jeszcze ważne, zwróćcie uwagę tutaj na tą osłonę. Chroni ona tutaj cały mechanizm, wszystkie sprężyny, więc jakby coś się tam stało, chociaż oczywiście nie powinno, to jesteśmy tutaj chronieni. I w kwestii bezpieczeństwa zastosowano tutaj bezpieczny panel, który wypycha palce w razie jakiejś nadzwyczajnej sytuacji. Dzięki za oglądanie. To już koniec naszej serii z showroomu FAKRO. Pamiętajcie, że FAKRO to nie tylko okna dachowe, ale także pionowa stolarka Innoview w serii z drzwiami wejściowymi, a także bramami garażowymi. Na dziś to tyle. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!